Witamy, witamy. Teraz zmierzamy do zamku w Mosznie. Wysiedliśmy z samochodu. Ja jestem kiepski z dykcji.
Że o co chodzi?
<laughs> Mówię, przyjechaliśmy właśnie na zamek w Mosznie.
Do McDonalda.
Nie McDonalda. Tutaj mamy jakiś zbiornik wodny. Tuż przed pałacem, w sensie zamkiem. A tu idziemy teraz do zamku. No, widać, kto to ogląda. Czyli jakieś pierdołki. Tam jest zamek w tą stronę. I teraz idziemy na zamek. Zaraz go zobaczymy. O, tak się prezentuje.
Chodź,
O, rodzinka idzie
powiedzieć.
do zamku. Tu jakieś, uważaj, bo tam jest bagna, są jakieś, patrz. Widzisz?
Zobacz.
No, widzisz?
Nie, po prostu tam są liście.
Tam są liście. Tu są jakieś ptaszki.
Po prostu tam są liście. No to pa, muszę lecieć.
Gdzie? Na twoje przeszkody idziesz? Aha. Dobra, to idziemy tędy. Tu są jakieś schódki, to możemy w sumie tędy iść, nie?
Jak wszyscy zejdą, to ja skaczę.
Chodźcie, rodzinka. On będzie pewnie skakał.
Nie, wszyscy zejdą, poczekaj.
Ma zdrowe nóżki.
Wow!
Oho.
Za chwilę, Sebek, jeszcze tam dojdziemy.
No. Nie, teraz tam musimy dojść.
Strona to też tak wygląda.
Ale pójdziemy tam, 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 tam. I zamek. Na, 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 na. Na, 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 na. Pójdziemy tam, tam i tam.
My żeśmy spali takie zdanie. A nikt nie pomyślał, że to nieraz można chodzić.
Chyba tam też można iść.
1, 2, 3, 4, 5. Idziemy tam.
Jak idziemy tam?
Mamusia. Chodziło o Wiedeń.
No.
Zosia widzi, to musi być blisko od tamtego.
Nie za babcią z dziadkiem tam siedzą. Dziadek już czyta.
Tak, dziadek czyta się.
Dziadek czyta historię.
Idź, Zuzia, poczytaj historię.
Weź. Nie.
Idź, zawołaj babcię, siadek czyta.
A ja idę lasem. Oni gdzieś są na środku. Ja tu idę lasem. Zaraz ich będę obserwował. Kuźwa, tylko żeby tych żmij nie było, tak jak przed chwilą. Trzeba tu pilnować. Tutaj, o. O.
Jeszcze jeden kolega z bajki Pikachu miał na imię Ash?
Nie mam pojęcia, naprawdę?
No, to prawda.
Popatrz, jeleń. Znak jelenia.
<laughs> Tak dziwnie.
No.
Czyli że tutaj może mieszkać jeleń.
No, może
Tutaj mieszka jeleń.
tu mieszkać jeleń, tak.
Więc musimy być cicho.
Myślisz? A nie głośno? A my dalej idziemy. My dalej idziemy z Sebastianem.
Tam.
Oni tam odpoczywają.
My tam będziemy iść.
Tutaj coś jest napisane, poczekaj. 300 metrów. Cmentarz jakiś rodowy. Moszna zamek, dziękujemy, odwiedziny. W miejscu opuszczasz teren zamku Mosznej.
Tutaj to jest. Tatuś, tutaj to właśnie jest. A tutaj.
No tam nie idziemy. Tutaj chodź. Chodź na ten most. Tutaj opuszczasz teren zamku.
I zobaczymy, czy wreszcie oni idą.
Dokładnie, tak jak mówisz. I to jest koniec. O, tam idą.
No i wreszcie.
Tam idą. Pięknie tutaj jest tak zielono. Taka zieleń.
Tatuś.
To już jest koniec tego tutaj placu zamkowego.
Tatuś, pokaż to mamusi, co wyszło.
Pewnie, że pokażę. Tutaj dalej nie można iść, już jest koniec. To była ta brama, którą weszliśmy. A tu już zobacz, co to jest jakaś śluza? Co to jest tutaj? Tam jakiś kanał jest. No, to coś jest.
Tatuś, nie idź tam, bo utonie.
To coś jest. Dobrze, nie idę. Nie będziemy ryzykować, to nie? Dobra, to idziemy dalej z powrotem.
Tatuś, ale już pokaż to mamu.
Ale mamusia później sobie takie rzeczy ogląda, wiesz? Teraz nie. Babcia idzie. Co to za dziura tam jest? Zuzia, ty wejdziesz? Uważaj, byś cała brudna. <laughs> Gdzie jesteś?
Ma drzewo.
Jest schowek. Ładne zdjęcie może wyjdzie.
To drzwi takie małe.
Zależy z której strony.
Tam następny.
Ja też. O, pryca, o, pryca, o.
Idą.
Zuzia! Zuzia!
Zuzia, nie lekceważ. A to czy
Zuzia, na barana. Zuzia! Lubisz mnie być. Lubisz mnie być na barana.
Ale mi się nie będziemy teraz barana.
Wchodzimy na mostek.
Ty tatusia.
On już chce w góry.
A w górach będzie chciał do domu.
Ja się nie mogę dotykać gór.
Pojedziemy.
Pojedziemy, Sebek, pojedziemy.
Ja się wiesz, czemu się nie mogę dotykać gór?
Czemu?
Bo w górach piję mój sok.
No. W zamku.
Tam wychodzimy, idziemy do auta, ale tam są samochody już stoją.
Idziemy w kółko, Sebuś mówi. To już wracamy z tego zamku.
My już tutaj szliśmy.
Zuzia robi miny.
Nie, tędy nie szli.
Babcia podziwia bardzo, bardzo grube drzewo.
Nie, bo już tu widzieliśmy.
Ale my wchodziliśmy z tamtej strony sobie.
Kurcze blade, wielkie, nie? Babcia, ale duże.
Chciałem tam wejść.
Jaka. Wielkie.
Bliżej, bliżej.
Babci tam nie ma widać.
Tam mnie nie widać.
Ale jak tam wejdę? Próbuję wejść.
Opuszczamy już zamek. Idziemy w stronę auta.
Gdzie, gdzie, gdzie?
Prawie.
Jo, faktycznie bocian.
Mamusia. Mamusia, mogę ci coś powiedzieć.
Bociek.
Idziemy kupić jeszcze ten magnes.
Zuzia robi mu zdjęcie.
Ucieknął, bo nie mam
O, bocian. To wracamy do parkingu i jedziemy.
jakiś różowo tutaj widziałam.
I jedziemy dalej. Dalej w naszą wycieczkę jedziemy, tak, Sebuś?
Tak, z marchewką.
Z marchewką Sebuś jedzie, o.
Znaczy z królickiem.
Tak, a babcia z dziadkiem tam pertraktują, co zrobić dalej.